Dzień dobry. Gościem serwisu eRawa.pl jest pan Włodzimierz Kaźmierczak, kierownik Biura CECHU Rzemiosł Różnych w Rawie Mazowieckiej. Witam serdecznie.
Witam bardzo serdecznie wszystkich, którzy tego programu będą dzisiaj słuchać.
Panie kierowniku, spotykamy się, żeby porozmawiać o rzemiośle jako takim w regionie. Proszę powiedzieć, jak narodził się cech w naszym właśnie powiecie, w powiecie rawskim?
Cech Rzemiosł Różnych w Rawie Mazowieckiej posiada bardzo długą i bogatą historię. Początki cechu w Rawie to początek XX wieku, kiedy na terenie miasta Rawy Mazowieckiej czy dawnego powiatu nie działał cech, lecz działały zgromadzenia. I każde zgromadzenie miało wyodrębniony swój sztandar, swoją zasady funkcjonowania. Takie zgromadzenie w latach 20. i wcześniej tutaj działały. Było to zgromadzenie murarzy, tynkarzy, było to zgromadzenie rzeźników, zgromadzenie ślusarzy, zgromadzenie. Działało to wszystko pod szyldem zgromadzeń. Po 1945 roku zostało to wszystko połączone w jedną organizację, która nosi nazwę Cech Rzemiosł Różnych. Mogę to udokumentować, że były zgromadzenia, dlatego że mamy oryginalne sztandary przedwojenne, zgromadzenia kowali, zgromadzenia ślusarzy, zgromadzenia murarzy, tynkarzy. Mamy je tutaj w magazynach naszego cechu w oryginale zachowane łącznie z drzewcami, które na dzień dzisiejszy liczą około 100 lat.
Ilu rzemieślników na początku zrzeszał cech?
W latach, kiedy po wyzwoleniu był obowiązek zrzeszania się. Każdy, kto chciał otworzyć działalność gospodarczą przez cały okres PRL-u do lat 90. był obowiązek zrzeszania się. I każdy, kto otwierał działalność gospodarczą, musiał być zrzeszony. W najwyższym apogeum, kiedy tutaj akurat działał cech, to było 700, ponad 700 osób. Ten budynek, w którym dzisiaj akurat ma swój cech siedzibę, to jest kolejny budynek, który ma miejsce, kolejna siedziba cechu. Wcześniej była w innych miejscach. Ten budynek budowali rzemieślnicy z własnych składek w latach 70. tamtego stulecia.
Wspominał Pan o różnych zawodach, które się tutaj połączyły w jeden cech. Które były najbardziej popularne?
Wtedy było dużo różnych zawodów. Zawód rzeźnik wędliniarz, kowale, ślusarze. To wszystko po prostu spowodowało, że się połączyło. Były zawody, które były wtedy potrzebne dla funkcjonowania społeczeństwa. Wtedy Takim siłą napędową wszystkich transportów były konie, bo od razu nie było samochodów. Wobec czego były takie jak rymarstwo, było takie jak powroźnictwo i wiele, szewstwo, które akurat było potrzebne, nieodzowne, bo buty kiedyś się nie kupowało co kawałek, tylko się naprawiało u szewca. Dzisiaj rzadko już kto naprawia buty, chyba że są to buty, no nie wiem, może z górnej półki, natomiast zawód szewc na terenie naszego powiatu, który kiedyś był bardzo popularny, no dzisiaj zamiera. I w naszym tutaj terenie i w Rawie Mazowieckiej, jak i ościennych, był zawód kowal. Na każdych rogatkach Rawy Mazowieckiej przy wyjeździe był kowal. Kowal to gromadził w swoim zakresie wszystkie umiejętności, jakie można było po prostu zrobić w branży metalowej. To nie tylko kucie koni, ale to naprawa wozów, oprawianie kół drewnianych obręczą i wiele, wiele innych. Kowal był nieodzownym takim zawodem praktycznie w każdej wsi, bo każda wieś chciała mieć kowala, żeby nie jechać do Rawy, tylko na miejscu to robić. Pozostałości po tym zawodzie widzimy, ja bynajmniej jeszcze pamiętam, gdzie na rogatkach Rawy Mazowieckiej byli właśnie kowale.
Mhm. Czy jeszcze jakieś zawody, to przypomina Pan sobie, które no, wymarły lub całkowicie zanikły?
No, na pewno na potrzeb kobiet było też pończosznictwo, którego dzisiaj nie ma, bo dzisiaj pończochy czy rajtuzy kobiety kupują i wymieniają. Kiedyś, jak leciało oczko, dawało się do pani, która potrafiła to naprawiać. Znam też taki przypadek, znaczy znałem panią, która takie czynności uruchamiała. Było bardzo dużo zakładów pasmanteryjnych w Rawie, które akurat sprzedawały nici, igły, różne koronki, wełny, gdzie można było samemu w domu robić sweterki, robić jakieś hafty. Hafty były akurat w starych domach, jeszcze można znaleźć makatki, to się nazywało, haftowane przez gospodynie, wieszane przy wodzie do ozdabiania kuchni i nie tylko.
Mhm. A czy są rzemiosła, które przeżywają dziś odrodzenie?
W ogóle dzisiejsze rzemiosło zmieniło się i w ogóle usługi rzemieślnicze są bardzo potrzebne dla społeczeństwa. Takim zawodem jest hydraulik, takim zawodem jest malarz, glazurnik, technolog robót wykończeniowych w budownictwie, którzy jak gdyby można powiedzieć odżywają, ale one łączą się z nowoczesnymi technologiami.
To już nie jest ten sam zawód, który występował bardzo dawno, kiedy wykonywało się wiele prac ręcznych. Dzisiaj mamy nowoczesne maszyny, urządzenia, które ułatwiają wykonywanie niektórych prac. Tak na przykład kopanie dołu w starych czasach kopało się szpadlem. Dzisiaj jest koparka większa, mniejsza, która w zawodzie czy hydraulika, czy jakiegokolwiek innego zawodu wykonuje w branży budowlanej, po prostu kopie się i już się tego, skraca się czas wykonania danej usługi, no i jakość usługi jest oczywiście większa.
Kiedyś o tym rozmawialiśmy, ale przypomnijmy, co daje takiemu zwykłemu człowiekowi wiedza? Czy dany przedsiębiorca znajduje się w cechu, jest zrzeszony, czy nie?
Mówiliśmy kiedyś na ten temat, jak najbardziej tak. Jeżeli rzemieślnik jest zrzeszony w cechu, wówczas cech bierze odpowiedzialność za pracę tego rzemieślnika. Klient, u którego rzemieślnik wykonuje usługę i będzie klient niezadowolony, ma prawo zgłosić się do cechu, a cech będzie rozstrzygał, czy ta usługa była wykonana zgodnie z zasadami rzemiosła, czy też nie. Czy zgodnie z procedurami można się odwołać i wówczas występuje się, czy stoimy na stanowisku nawet do spraw sądowych. Jeżeli rzemieślnik nie należy do cechu, niestety nie mamy tej możliwości. Odpowiadamy za ludzi, którzy są u nas zrzeszeni. My doskonale sobie zdajemy sprawę, jacy są to ludzie, że ten rzemieślnik zawsze będzie starał się wykonać usługę jak najlepiej. Problem polega na tym, że tych rzemieślników usługowych na dzień dzisiejszy jest coraz mniej, bo młodzi nie chcą się zrzeszać, nie chcą przychodzić, bo nawet nie wiedzą, że coś takiego jest możliwość. Otwierają działalność, wielokrotnie chcą szkolić uczniów, młodocianych pracowników. No dzisiaj zmieniło się bardzo dużo. Jeszcze dzięki ustawie z dnia 13 lipca 2025 roku, czyli świeże, zmieniło się wiele i w nazwie rzemiosła, i co rzemiosło może oferować dla środowiska. Rzeszenia tutaj akurat, czy rzeszenie rzemieślników daje tą jeszcze możliwość, że klient, który przychodzi, czasami pyta, proszę pana, do kogo się zgłosić z wykonaniem danej usługi. Oczywiście jak najbardziej tak, taką bazą rzemieślników tutaj dysponujemy.
Mhm. No dobrze, no to to jest informacja cenna dla usługodawców, tak?
Tak.
A co z usługobiorcami? Co taki przedsiębiorca otrzymuje, zrzeszając się w cechu?
Jeżeli idzie tutaj, jeżeli pracodawca zrzesza się w cechu i podpisujemy umowę z młodocianym pracownikiem lub też, no tutaj akurat jest cech, jest zobowiązany do przeprowadzenia egzaminów czeladniczych dla młodego człowieka. Faktem, że ta nauka zawodu trwa 3 lata, I no, po prostu jest realizowana na zasadzie umowy o pracę. Bardzo często tutaj patrząc na młodzież, która akurat uczy się w zawodach różnych, czy to jest fryzjer, czy to jest hydraulik, czy murarz, bo też takie zawody mamy. Dzisiaj mamy jeszcze rolnika, ogrodnika, zawody, które się nam odradzają, gdyż były szkoły rolnicze, ogrodnicze i to wszystko padło. Natomiast rodzice mają gospodarstwa rolne, chcą przepisać ziemię. Tutaj akurat mogą się dzieciaczki kształcić. Kolejna sprawa, że dzieci zdobywają wykształcenie, a osoby dorosłe, które są zrzeszone w cechu, mogą podwyższać swoje kwalifikacje o tytuł mistrza w zawodzie.
Mhm. Jakie wyzwania stoją obecnie przed rzemiosłem w Polsce?
Rzemiosło na dzień dzisiejszy widać to, że się odradza. Osoby, czyli rodzice swoich dzieciaków, gdzie przepisują im swoją działalność gospodarczą albo angażują ich w swoich zakładach, proszą o to dzieci, żeby tutaj się zgłaszały i zapisywały do cechu. Taka tendencja na dzień dzisiejszy już następuje, odradza się. Spotkania rzemieślników, nawet tutaj w naszym cechu rzemiosł różnych, które mamy kilka razy do roku, wymiana doświadczeń, rozmowa, co można zrobić, czego nie można zrobić, jak postępować w niektórych sytuacjach, bo każdy pracodawca ma różne problemy, przeróżne, czy to natury prawnej swojej. Tutaj jeżeli pracodawca się zgłasza do nas, poradą prawnymi udzielamy im, co można zrobić, a jeżeli zgodnie z literą prawa, a jeżeli nie możemy tego, prosimy o współpracę prawników.
Mhm. <clears throat> Proszę powiedzieć, gdzie znajdą potencjalni uczniowie rzemiosła informacje o tym, czego mogą się u Was nauczyć?
Na dzień dzisiejszy bezpośrednią informacją dysponuje tutaj biuro cechu, gdzie akurat razem z pracownicą udzielamy informacji na bieżąco. Można tych informacji zdobyć na stronie internetowej szkoły, cechu, bo wymieniamy tam, jakie mamy pracodawców. Dzisiaj liczba pracodawców nam gwałtownie, czy osób przynależnych do cechu, zmalała. Jeżeli mówimy, że w latach 70. było ich 700, to na dzień dzisiejszy została tylko garstka, bo można powiedzieć, że niecała 1/10 z tej liczby. Dzisiaj akurat o rzemiośle piszemy informacje do prasy i na stronach internetowych, do tych nowoczesnych środków masowego przekazu.
Dlatego serdecznie zapraszamy i potencjalnych uczniów, i potencjalnych pracodawców.
Tak, do cechu naprawdę wszystkich, drzwi zawsze otwarte i udzielamy rady, pomocy, co zrobić, żeby było dla pracodawcy, ucznia i rodzica po prostu dobre. Nasza szkoła tutaj akurat, którą też prowadzimy w cechu, po prostu służy tym celom.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Gościem serwisu eRawa był Włodzimierz Kaźmierczak, kierownik biura CECHU w Rawie Mazowieckiej.
Dziękuję bardzo i zapraszam do cechu.